Hej! W tym filmiku pokażę Wam mojego nowego petka z wymiany, ponieważ w tamtym odcinku pokazałam Wam, co wysyłam mojej koleżance. Ona mi wysłała. Niestety już rozpakowałam i nie było dodatków, ale może zaczynajmy. I od razu mówię, że to będzie nowa maskotka kanału. Przed Państwem Sawana. Sawana to jamniczek. Ma dziurkę. Bardzo mi się podoba, a nazwałam ją Sawana, bo biorę te imiona z Zakręconych, a poza tym nie miałam dla niej lepszego imienia. Po prostu mi pasuje Sawana. Jest śliczna. I to jest nowa maskotka kanału. A różne miałam, ale ta będzie tą maskotką. No więc papatki.